Złom dobry, <clears throat> witam serdecznie na kanale Zawodowy Zbieracz Puszek. 1 sierpnia o poranku. To jest spacer z psem, który wykonałem przed chwilą. A teraz zajrzymy do śmietnika. Czy jest jakaś akcja? Czy są jakieś zasoby? O, sporo. Zakładam rękawiczki i robimy akcję Czarna Ręka. No i taka sakiewka o poranku. Akcja Czarna Ręka. <laughs> Proszę bardzo. Przed siódmą, 6:40 będzie gdzieś. Bardzo dziękuję. Dołożyłem trochę puszek z domu. Te na wierzchu. Po Pepsi, po Coca-Coli. No i patrzcie, jaka sakiewka się zrobiła. Całkiem miła. Wrzucam to wszystko do piwnicy. Tam przez górny otwór, bo tutaj się drzwi już nie otwierają. No i w tym tygodniu, chyba jutro lub w sobotę rozpocznę działania mające na celu się dostania <laughs> do środka. Także za chwilę poranna kawusia u Robusia. A tymczasem worek pieniędzy. Taki worek pieniędzy każdego dnia i systematyczność puszkowa i będzie <clears throat> piwnica gotowa za niedługo. O, ciemność. Będą 4 big bagi wypełnione. Nie wiadomo kiedy, ale będą. Jest kawusia obiecana z rana. Wystarczy przejść się z psem po okolicy i masz już sakiewkę alugroszy. Potem zajrzeć do koszy, a właściwie do jednego, tego puszkowego. No i potem dołożyć swoje z domu, które zostały wypite. I takim sposobem, powtarzając codzienne czynności, można dojść do obfitości. Miłego dnia dla Was, moi drodzy. Dzisiaj chyba czwartek. Smacznej kawusi. Dobre. No i polecam Wam oczywiście kanał Strażak Recykling, 834 subskrypcje. Idzie w uczciwy sposób kolega do 1000. Mam nadzieję, że zajrzycie na jego filmiki, zostawicie mu dobre wyniki. Tutaj jestem subskrybowany oficjalnie.
Także polecam Krzysztofa z Sieradza, który na magnes będzie chadzał. <laughs> Ma fajny taki ten, jak się to nazywa? Intro. Nie mam tu głosu włączonego, ale proszę bardzo, takie strażackie intro ogniowe. No i tutaj jest paczka, a co w tej paczce, to już sami zobaczycie, gdy na jego kanał wskoczycie. Także pozdrawiam serdecznie Krzyśka z Sieradza oraz moich miłych widzów. Wszystkiego dobrego od zawodowego dnia miłego.